Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Pan Bartosz, a to kolejny odcineczek z naszej serii pod tytułem Ojcowizna. I co na samym wstępie zostawcie łapkę w górę oraz hashtag testy, a ja przypnę wam serduszko. No i co, udało mi się dogadać tutaj z tą naszą, nie wiem jak to nazwać, agromą pobliską, którą mamy no dosłownie jako sąsiadów, to, że weźmiemy dzisiaj sobie na testy pewną maszynę, z jaką to zaraz zobaczycie. No i jeżeli wam się spodoba jej praca, powiecie mi, że bierz Bartek tą maszynę, przyprowadzę ją tutaj na gospodarstwo, no to się nią, wiecie, się nią zaopiekuję, już ją kupię zapewne. A jeżeli powiecie, że taka maszyna jest tutaj mi niepotrzebna, w ogóle po co, kup lepiej talerzówkę 2 metry, no to zrobię tak, jak będziecie chcieli. No i przede wszystkim też zobaczę, czy 60 da radę sobie z tą maszynką, bo jednak jest to coś pod ciągnik tak 80 koni, myślę. No już widzicie pewnie, co stoi. Specjalnie mi tutaj przywieźli na plac. Właśnie akurat dobrze z tym mam, że ten plac jest blisko. Sobie zajeżdżam do nich i wiecie, nie muszą do mnie przywozić, to i mniejsza. To i jakby no lepiej to dogadać wszystko. Jestem ciekawy, czy to się da radę. No to nie wystaje za 60 ani trochę, jest nawet trochę chyba węższe od 60. No ale tu akurat za kołami idą te, wiecie, te dłuta całe, to fajnie zrobi. No według mnie jest to coś ciekawszego od talerzówki. Wiadomo, że talerzówkę mógłbym pociągać tutaj tym ciągnikiem nawet i myślę, że do 2,5 metra, nie? Tak do 3, no 3 to już bym miał ciężko. Ale te 2 i kilka, no to by ciągnął na luzie tą talerzóweczkę. No ale stwierdziłem, że chcę sobie coś takiego przetestować. Szczególnie, że wiecie, teraz już tak trochę, albo w sumie dobra, będę dalej roleplayował. No, że wiecie, no coś, czymś takim na pewno ta gleba będzie lepiej uprawiona, lepiej jakoś te, no wiecie, podniesie się po prostu głębosz daje to, że wam się podnosi ta gleba na powietrze cała i mogą te nowe jakby minerały się przedostawać poprzez wodę. Przynajmniej tak ja rozumiem działanie tego. Czekajcie, jakby tu zrobić? No ale o dziwo daje radę. Ustawione mam już chyba dobrze. Zaraz zobaczymy, na ile to centymetrów mniej więcej wchodzi. Wiadomo, jakieś tam omijaki jak tym zostaną, no to trudno. Ciężko trochę, jak to jest węższe od ciągnika. Ale... Nie no, delikatnie ciężko ma, ale tutaj powoli się rozpędza. W ogóle dzisiaj mogę być trochę się zacinać i w ogóle, ale też no jestem po prostu zmęczony, no bo szkoła, już dzisiaj czwartek, jak to nagrywam, plus montowałem 4 chyba godziny około, czy tam 3, film który będzie wyświetlany całej szkole, więc no chciałem, wiecie, się pokazać z tej lepszej strony i ten film trochę lepiej zmontować.
Najbardziej się nadenerwowałem przez to, że nagrywałem dwie takie dziewczyny jakby ze szkoły i one swoje kwestie to po 5 razy nagrywały. No ale cóż, bywa tak w życiu czasami. W ogóle też nie wiem, czy widzieliście, chyba nie widzieliście, ale nowa część mapy została odblokowana. Jeszcze nie jest dokończona, bo dzieją się jakieś dziwne rzeczy po tym, jak wydali aktualizację nową. Czekajcie, jakby tu sobie wjechać, żeby dobrze jeździć. No, przejadę sobie tu. Nie wiem, czy całe pole tym dam radę zrobić, no bo jednak troszkę tutaj czasu trzeba. A ja tego czasu nie mam, bo nagrywam to o godzinie prawie pierwszej w nocy. Też, żeby nagrać ten odcinek, no to naprawdę batalię musiałem ciekawą przeprowadzić. W ogóle chyba będzie kamienie trzeba zbierać, bo patrzcie, ile kamieni wywaliło. Jak ja w szoku. A to przez to głęboszowanie tyle tych kamieni wywala. Trzeba będzie chyba zatrudnić Wieśka, Zbyśka i w ogóle pół wsi. Postawić flaszki, będą zbierać kamienie. Albo może ten. Bo wiem, że tutaj chłop ma tę całą maszynę taką do zbierania tych kamieni. To może by przyjechał? No ale on to już trochę mnie to wyniesie po wyczyszczanie tych pól. No ale tutaj patrzcie, no tutaj jest tego gruzu bardzo dużo. I się jeszcze coraz bardziej wywala. Chyba więcej się wywala po gruberowaniu niż po orce, co jest dla mnie takie no trochę dziwne, bo po gruberowaniu chyba jednak mimo wszystko mniej wam się tego wszystkiego wywraca. Bo jak wiecie, jak macie orkę, no to się wszystko do góry nogami przewraca. No a tutaj, ale nie, bo jest talerzówka. W sumie talerzówkę też coś tam miesza. Ej, ale fajnie to idzie i myślę, że byłaby to fajna pierwsza nowa zabawka tutaj na gospodarstwie, ale napiszcie właśnie w komentarzu, czy zostawiamy ją, czy ją sprzedajemy. No bo no nawet fajnie do tego ciągnika też pasuje i w ogóle. A ta robota jest trochę inaczej wykonana. Zawsze wiecie, co sezon bym sobie jedno pole gruberował, tak jak na razie mam 3, to akurat co 3 sezony by wychodziło, że następne pole by szło. Miał być przywożony obornik, no ale na razie nie. Chociaż zresztą obornik może iść i po tym. I po głęboszu, przecież to nic nie zaszkodzi, jak ja to jeszcze potem przeorzę na zimę. Chociaż zobaczę, czy tutaj nie pójdzie jakieś na wiosnę jakieś zboże. Znaczy na wiosnę, na jesień nie zasieję jakiegoś zimowego. No ale się jeszcze zobaczy. W sumie też może jakieś nowe pole byśmy zakupili. Trzeba będzie sprzedać zboże, no ze zboża w tym roku za dużo nie zarobimy. Ale myślę, że z 5000 chociaż, tak żeby na waciki było, to uzbieramy. Chociaż myślę, że może być ciężko z tym.
Ogólnie też zacząłem, jak już tam na tamtej części mapy, która jest zaczęta, ale za dużo tam nie zrobiłem, kilka pól po prostu, bo uczyłem się robić pola kupywane przez pola, które nie są malowane pędzlem, tylko pola, które są jakby wiecie, tak jak mieliście w 17 kupywane, co nie? Pola takie z krwi i kości, że można misje robić i w ogóle. I tam już te pola są trochę większe, bo stwierdziłem, że jeżeli będę się chciał rozwijać, no to zawsze fajnie, żeby te pola sobie tworzyć pod przyszłość. A jednak tutaj dużo nie będę się musiał rozwinąć, żeby już te pola musiały być troszkę większe. Nie są one jakieś mega wielkie, ale są na pewno większe od na przykład tych dwóch, co ostatnio oraliśmy. No ale to myślę, że jakoś tam na pewno akcję na tamtej stronie wioski, że tak powiem, będziemy mieli. Bo może właśnie po ten obornik będziemy jechać czy coś. Też przy Ojcowiźnie bardzo fajnie mi się podoba to, że oglądacie dość długo, bo oglądacie tak średnio około 4 minut, co jest naprawdę fajnym wynikiem. Bo wiecie, dużo osób wejdzie, kliknie i wyjdzie. A przy Ojcowiźnie teraz, no, jest fajnie, jest fajnie. Te odcinki też w miarę fajny odbiór mają. No ten myślę, że będzie miał gorszy trochę, no bo jednak nie ma takiego pomysłu, nie ma ten, ale też, no zobaczymy. No chciałem dla was nagrać, bo chcę nagrywać codziennie, ale tak co 2 dni to minimum. No ale no wczoraj mi na przykład nie wypaliło, bo no po prostu, a nie, wczoraj, dzisiaj był odcinek, przedwczoraj, bo po prostu no już nie miałem siły. Byłem po szkole tak zmęczony, że też jak siedziałem przy kompie, to nie było ziutka, a potem jak ziutek przyszedł, to już mi się z łóżka nie chciało wstawać, bo się umyłem i w ogóle to już się człowiek rozleniwił. Wziął ten telefon i zaczął oglądać TikToka, ale też jakoś szybko spać poszedłem. Ale tych kamieni to naprawdę jest mora. Tu będzie trzeba... Tylko no nie wiem, czy lepiej w tym sezonie i pozbierać z jednego pola, czy nie lepiej poczekać z 2 sezony i pozbierać z dwóch pól naraz, czy tam z trzech. I wtedy no to by trochę się tego nazbierało. W ogóle nie wiem, te kamienie chyba można sprzedawać. Tylko czy mi się chce tutaj... Chociaż w sumie co dla mnie postawić jakiś jeden tam budynek przy drodze i dobra. No zobaczę, zobaczę. Na razie się na to nie zapowiada. I co, na całym odcinku praktycznie, bo ile mam minut? Dopiero 9, to jeszcze nie, jednak nie na całym. Ale na połowie odcinka, a mamy zrobione no niecałe pół pola, więc talerzówką to już byśmy tam kończyli. Taką dwa coś. No ale tutaj wiadomo, jest to, tak jak mówiłem, w ogóle co innego i też chyba w farmingu ma tą inną funkcję i zwiększa plony, a talerzówka nie jestem pewien, czy zwiększa plony, czy nie.
A to zresztą chyba jest jako i gruber, i talerzówka. Przynajmniej tak mi się zdaje. Bo jest w kategorii grubery, ale też ma talerzówkę, więc myślę, że chyba to jest właśnie jako talerzówka i gruber. Nie wiem czemu, jakoś tak sobie ostatnio patrzyłem, przeglądałem, co tam jest oryginalnego i mówię, a jak ojcowizna, jak seria, w której chcemy się rozwinąć w ogóle, to taki gruberek pod 60. No może nie w sam raz, bo w realu nie wiem, czy by to uciągnęła. No, chociaż na 3 łapy. No, mogłabym mieć ciężko. No ale tutaj uznajmy, że robimy na płytko, plus jest słaba ziemia. A talerzy, no to ile tu jest? Jest 10. Raz, dwa, 3, 4, 5, 6, 7. To 14 chyba jest, tak? No, tam już nie będę liczył. To się słabo. No ale kilka jest tych talerzy. Wał troszkę. Chociaż ile tego wału? Metr. No nie wiem, czy by dała radę z czymś takim. Mogłabym mieć ciężko. Na pewno ciężej niż do farmingu. Ale na płytko myślę, że może jak w jakimś dobrym stanie, 60 z dobrymi leczami, to i by poszła. To, nie wiem, no. Myślę, że to jest porównywalne obciążenie do na przykład do tego grubera, co kiedyś do farminga robiłem. O, już widzicie, przykopała się. Do tego grubera, którego kiedyś do farminga robiłem, to myślę, że to jest porównywalne by było, jakby to zostawić, a tam ludzie nie narzekali, że jakiś nierealny czy coś. Na razie, tak jak mówiłem, w ciągnik raczej inwestować nie będę. Jak już coś, to w zwierzęta. Znaczy w budynki może no w jakąś worę czy coś, jak będę chciał iść w zwierzęta. No ale to już podpinam pod zwierzęta. Ale w maszyny najpierw, tak jak tutaj na przykład mamy tego, no jeszcze nie wiadomo czy nowego nabytka, ale to wy zadecydujecie. I co? Jeszcze więcej. A, no i w pola zapewne. Pól będę chciał mieć jak najszybciej i jak najwięcej. No przynajmniej na początku, żeby to wiecie, z sezonu na sezon fajnie przeskakiwało. A tych prac jest teraz na tyle, że co sezon mogę sobie kilka pól obrabiać z czymś innym, coś innego, nie wiem, na jednym sobie mogę jechać poorać, na drugim sobie rozwiozę obornik, na trzecim sobie, nie wiem, pojadę pomulczuję, jak już będziemy mieć kiedyś tam w przyszłości mulcher. I tych prac naprawdę jest teraz pododawanych tyle, że to głowa mała.
W ogóle się zastanawiam, co z tym polem zrobić dalej. Czy zostawić je na zimę, niech to sobie wszystko ładnie przeleży. I na zimę tutaj rozwieźć obornik. I potem to jeszcze zaorać. Czy spróbować coś takiego, że wjechać w to kultywatorem albo siewnikiem od razu. Też jest taka opcja. I siać po prostu w to. Ciekawe, co by z tego wyszło. <laughs> Boję się, że niestety nic dobrego. Chociaż no, kto nie ryzykuje, ten szampana nie pije, prawda? O, pojeździmy sobie trochę ze środka, bo nie jeździłem w sumie dzisiaj. Pojadę sobie w sumie tak, bo chciałem jechać prosto i wtedy mi się na takie dwa kwadraty roztegociło. Ale dobra. Podniesiemy sobie. O, ty, czyżby pompa padła? Nie, dobra. Musiałem tam pomachać pompą, bo się coś zacięło. No i tak jak mówię, mogę być trochę zmęczony tygodniem. Plus tym, że właśnie ten film jeszcze dzisiaj montowałem. A czas leci. Jeszcze muszę dzisiaj wrzucić ten film dla wychowawcy wysłać. Właśnie do szkoły. Plus dodać ten film, który teraz nagrywam. Plus jeszcze ten film wyrenderować. A jeszcze go nie skończyłem nagrywać. Zrobić do niego jakąś ładną miniaturkę. Więc jeszcze tak do... No myślę, że do drugiej w nocy czeka mnie roboty. No ale szczerze wam powiem, że przynosi to jakąś tam satysfakcję jak... O, właśnie dziękuję, bo wczoraj wbiliśmy 14 tysięcy subów na kanale, więc bardzo fajnie. Podziękowanie dla wszystkich subskryberów, a jak nie subskrybujesz, to tam zasubskrybuj. I co? Chyba tyle. Zobaczymy, jak z czasem stoimy. 14 minut, no to akurat sobie dojadę do drogi, zawrócę i będę kończył. No to tak po 15 minut te odcineczki będę sobie robił. No to i dla was lepiej oglądać, a i dla mnie lepiej renderować, nagrywać i w ogóle. Bo znaczy 20 minut też będą odcinki i to myślę, że nie rzadko, ale to raczej będą odcinki, gdzie będę we dwoje albo będę miał jakieś różne prace do wykonywania. Bo samemu 20 minut przegadać to uwierzcie mi jest mega ciężko. A tak jak z Jutkiem się nagrywa, no to jakiś tam się temat nawinie i zaraz jest te 20-25. Rekordowy chyba mój odcinek, tylko nie pamiętam, czy on na YouTube trafił, czy nie. To był ponad godzinę z 19 ścięcia kukurydzy. Ale czy ja go wtedy dodałem, nie pamiętam. Szczerze. Jeszcze to na starym komputerze było nagrywane. Dobra, bo miałem kończyć, a tu się rozgadałem znowu. Do następnego odcinka wyjdziemy sobie, zobaczymy, jak ta bestia wygląda. O, według mnie fajnie to wygląda z tym agregacikiem, że tak powiem. Do następnego odcinka, cześć, pa, elo!